Hej, Paweł z tej strony. Wreszcie zaczynamy sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Zaczynamy z grubej rury maratonem jutro. Dzisiaj odebrałem pakiet startowy, chciałem Wam pokazać, jak, co w tym pakiecie się znajduje. Ostatnio przed połówką mówiłem, że ten pakiet był strasznie słaby, bo nie było tam właściwie nic. Tym razem dostałem dosyć dużą reklamówkę, nie wiem, co dokładnie w niej jest, więc zobaczymy. Mm. Ulotki. W ogóle to wysypię wszystko i będzie spokój, będziemy oglądać. Gratulacje ukończenia maratonu dwa tysiące piętnaście. Trochę się kurwa pospieszyli. <laughs> Fotki mi mogło zrobić. Spam. Spam. Maraton jest własnością Ironman w tym momencie. W T C. Więc reklamuję Ironmana. Zapisałem się już na jednej, drugiej, trzeciej, więc nie wiem, po co spamować dalej. Mm, więcej spamu. Więcej spamu. Dobra. Darmowe smoothie. Przyda się? Free smoothie. To się przyda. pięć dolarów. Zniżki w knajpie meksykańskiej. Też się przyda. Miło z ich strony. Żel. trzydzieści osiem gramów żelu. dwadzieścia pięć gramów cukru. Węglowodanów, siedem gramów cukru. Hmm, nieźle. E, Craisins. Bo żurawina jest tak bardzo dobra, że trzeba ją posłodzić. Ech, drugi żel. Mm. Recepta na rybę. Niech spieprza. O, to jest dobre. Dolar z ceny bananów. To się przyda. E, co jeszcze mamy? Różową? Serio? Bilet na prom. Mm, muszę się jakoś dostać na start. E, start. Trasa biegnie mniej więcej tak. Cuda montażu. Tak biegnie trasa, więc muszę się dostać z miasta, z linii mety na linię startu promem. Wygraj wycieczkę dla dwojga na Tahiti. E, co muszę zrobić, żeby wygrać? Nie wiem, zobaczymy. Dostałem koszulkę, w ogóle dostałem koszulkę z konkurencyjnego maratonu Rotorua.
To jest tył. Niestety przód jest ee, z datą maratonu w dwa tysiące piętnastym. Ja nie robiłem tego maratonu w dwa tysiące piętnastym, no więc sobie robię koszulkę. No cóż. Dostałem też koszulkę maratonu dwa tysiące piętnaście. Dosyć fajna. Jest to techniczny materiał. Będzie do biegania. Co jeszcze mamy? Reklamę banku. Więcej spamu. Reklamę kamizelki obciążającej, wagowej. Nie wiem, po co mi to. Waży wystarczająco dużo. Mamy jeszcze rę... Sorry za dźwięk. Mamy jeszcze mały ręczniczek. Jej. Przyda się. Ech. I tyle. No i przede wszystkim pakiet startowy jako taki, w którym to mamy już. A, wszystko przyspalane. Oddaj mi to. Pakiet startowy. W pakiecie startowym są nagrawki. O, bardzo fajnie. Jest. Po co? Po co? Eee, czujnik do czasu jest e, na numerze, więc nie trzeba go dawać do buta. To jest ok. Mój numer. Hmm, opaskę na łapsko. Z jakiegoś powodu. Co jeszcze mamy?
Coś nie spadło.
A, opaskę na torbę. Reklamówkę. Żebym mogł sobie zostawić rzeczy na starcie. Start jest o szóstej rano, więc trochę zimno. Może być. I instrukcję, co z tym wszystkim zrobić. Tyle. Bidnie w zasadzie. Ale niczego więcej się nie spodziewałem, także <sighs> dramatu nie ma. Dobra. Idę pobiegać jeszcze. Dzisiaj jest sobota, maraton jest jutro. Idę się przebiec dwadzieścia minut. Zjeść, spać, wstaję o trzeciej w nocy i idę biegać. Mam nadzieję złamać trzy i pół godziny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hej!